To jest to i to chcę robić.
Pierwszy taki program w polskiej telewizji.
Andrzej, umiesz to wypiąć?
Prawdziwi policjanci
Pozytywnie nakręceni.
Cały czas, 24 na dobę.
i ich codzienne obowiązki.
Ona właśnie tak lubi wyjść sobie na środek jezdni i kierować ruchem, tańczyć, śpiewać.
Oto kulisy pracy w policji.
Żeby nie było ściemy, co paliliście?
Tu nic nie jest reżyserowane,
Po prostu piękny napis. Kocham policję.
a scenariusz pisze życie.
I grzecznie do domu, tak? Do widzenia.
Polecamy się na przyszłość, jak coś.
Premiera Policjanci z sąsiedztwa. Wiosną w telewizji WP. Dzisiaj o 15:50 Milion na gwiazdkę, a o 20:50 premiera Ślub od pierwszego wejrzenia. Dzisiaj o 15:50 Milion na gwiazdkę, o 18:55 Ślub od pierwszego wejrzenia, a o 19:50 premiera Mam Talent Ameryka.